Także jeszcze zmieszamy sobie szósty, siódmy. Skawice. Pyk. Bonus na trucizny. Pyk. Lipa. Czwarty bonus lipa. Czwarty, piąty bonus lipa. Lipa. No i dobra, tu. I pyk. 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 Wow. Wow. Lipa. Lipa. Naprawdę. Dobra. Cija, jeszcze taki. Także pyk. No kurwa, z tym truciem to naprawdę się tam piszecie. O kurwa, ale weszło. 50 wartość ataku i czwarty bonus. Kolejny 50 wartości. Ja!